Hejeczka kokoszka, z tej strony Neliax i dzisiaj wyczekiwany odcinek, czyli przeprowadzka, już taka przeprowadzka, przeprowadzka. Dzisiaj, wczoraj nie było odcinka z Robloxa, ale myślę, że nie dużo osób chciało ten odcinek. Więc ogólnie dzisiaj będzie taka przeprowadzka, że już się naprawdę przeprowadzają. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jak Wam się oczywiście spodoba, to możecie zostawić łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. A ja nie przedłużam i zaczynamy odcinek. A jak nie widzieliście part 1 i part 2 to przeprowadzki, no szykowania się na przeprowadzkę, to możecie sobie obejrzeć. A ja już nie przedłużam. <sighs> Dobra, już jakby było jasno. No i zaczynało się. Ale ja się dzisiaj wyspałam. Chyba tak, nigdy się tak nie wyspałam. W sumie wczoraj poszłam późno spać. No o 2 w nocy, bo miałam no rzeczy do zrobienia. Chyba z 12 jest. O matko, co? Jest 14, a my mamy na 15. O matko, o matko, o matko, na 15 mamy tam być, nie możemy się spóźnić. Bo później nie mają czasu. Szybko, szybko, Marek, wstawaj! Boże, daj mi jeszcze spać 2 godziny, pewnie dopiero jest jakaś 8. No nie, jest 14! O matko boska! 14! Ja już się ubieram! Wszystkie kurtki, czekaj, trzeba spakować. Boże, dobra, ja też się ubieram. Dzieci budź, śniadanie rób, Boże. I to jest 14 nawet 8. O matko, nie. Dobra. Kurtki wszystkie, kto pakuje? Dobra, ja pakuję. O Boże, psy, o Boże, o Boże, o Boże, za dużo. Ta czapka, parasolka, trzeba wszystkie rzeczy wziąć z domu. Czemu my się wczoraj nie dopakowaliśmy? Dobra, telefon mój biorę do ręki. Tą twoją torbę bierz, tu postaw wszystkie rzeczy. Ja też tu postawię, dobra, Neli plecak, ja idę budzić dzieci. Albo nie, ty idź budź dzieci, ja zrobię jakąś kanapkę im. Dobra, dobra, już idę szybko budzić. Matko Boska. Dobra, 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 idziemy szybko budzić dzieci. Naprawdę jest 14:10. Nela, Nela, wstawaj! Boże, tata? Czemu ty mnie budzisz? Zawsze mnie mama budziła. Bo jest 14! O Matko Boska! Jak to nawet już 12, idzie 11. Jezus Maria, jak to 14? No 14, idę budzić Kaspra i Kubę. Ja nie mogę. Dobra, biorę laptopa.
Dobra, tą czapkę. No, musimy wszystko wziąć. No legowisko to nie. Ale biorę piłkę, psa. Tu już wszystko. Dobra. Ja już idę, tato. Dobra, dobra, to czekaj w windzie. Kuba, Kacper, szybko, szybko! Boże! No co, tato? Tata, nie budź nas! Pewnie jest jakaś ósma. Tata, czemu ty nas budzisz? No właśnie. Jest 14:12! O matko, Kuba, ubieraj okulary. Dobra, szybko, szybko się ubieramy. Jak to jest? To mama nie wstała? No mama wczoraj poszła szybko, późno spać, więc dobra, szykujcie się. Jeszcze tą piłkę bierzemy. Jezus Maria. Dobra, biorę mój... O matko boska. Nasze ciuchy przygotowane. To mój plecak, dobra, biorę mój plecak. O. Ja biorę moją, dobra. Dobra, weź mi tą maskę, Kuba. Dobra, bierzemy. I wychodzimy szybko. Idziemy jeszcze do Amelki. Dobra, dobra, dzieci, wy tu zostańcie, ja idę obudzić Amelkę. Dobra. Amela, wstawaj! Tato, czemu ty przenikłeś przez drzwi? Dobra, nie ma tematu, wstawaj, jest 14. O Boże, a na którą my tam mieliśmy? Na 15! Czy nawet jest 14, 14, dobra, szybko, ja czekam w windzie. Jezu, no po co maludzicie? Dobra, już idę. Już jestem ubrana. Zamknę szafę. Wezmę to, po co maludzić? Dobra, już idę szybko, szybko, bo nie możemy się spóźnić. Wtedy dopiero na kolejny dzień. Dobra, już idę. No to idziemy. Mama pewnie jakąś kolację. Boże. Co ja mam z tą kolacją? Jakieś śniadanie bym zrobiła. Dobra, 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 już te kanapki im robię. Mamo, co ty dopiero kanapki robisz? Dobra, wszystkie... O, mój plecak. Tutaj wszystkie bagaże. Kładźcie. Tak, wszystkie. Dobra, wszystkie bagaże. Myślałam, że mam reset. Dobra, idziemy szybko. No to wysiadajcie, ja wam już szybko zrobię. Dobra, siadamy. Jest 14:20, zanim dojedziemy. Tato, weź nie trzymaj tej piłki. No już, już, już. Dobra, szybko robię wam kanapkę. Dobra, tutaj mam więcej dżemów. Macie już, dzieciaki. Kanapki. Żryjcie, znaczy jedzcie. I ja już robię kolejne. Dobra, kolejne żryj. Dobra, a wy już idźcie po bagaże, ci co zjedli. Dobra, jeszcze tylko ty, Amelka. I ja.
Czemu tu jest tort? Nie wiem. Dobra, jemy i idziemy. Szybko idziemy, idziemy. Bo już jest prawie 30, no musimy zdążyć jakoś, nie wiem, będziemy jakoś szybko jechać. Dobra, bierzcie wszystkie bagaże swoje. Jezu, ja mam laptopa, mamo, za dużo. Dobra, każdy bierze byle co. Nieważne kogo to bagaż, każdy bierze byle co. Tu Amelka, no. Amelka to akurat za dużo nie musi trzymać, to proszę. Mój telefon tu. Amelka, ty trzymaj ten kapelusz. Zamiast tej walizki ciężkiej. O Boże, za dużo tych bagaży. No tata, weź coś, no tą piłkę tu schowaj. I weź jeszcze to, Amela bierze to. Dobra, idziemy. A pieski? O Boże, jeszcze pieski. Dobra, to dawajcie. Do walizek plecaki. Okej, git, idziemy. I ty bierz to jeszcze. Dobra, to mamo, ja wezmę pieski. Amela weźmie laptopa. Nie, nie, nie. Ja wezmę laptopa. Bo Amela to wszystko może zepsuć. Dobra, dobra, tato, ty tam nie gadaj. No, ja wezmę pieski. Dobra, chodźcie tutaj. No spokojnie, tak będziemy zaraz. Dobra, to możemy już iść. Dobra, wszystkie bagaże tu i siadamy. Dobra, nie puszczajcie tych bagaży, bo... No, Nela, ubierz to. To zdejmij. No, Boże! Trzymaj to, dobra, dawaj. Kieruj już tu. Tata musi mieć zdjęte. Dobra, już odpalam. Siadajcie. I zaczynamy jechać. Pieski tylko tu. Dobra, będziemy jechać za jakieś 20 minut. Już jest 30, Boże, my naprawdę nie zdążymy. Na miejscu. Dobra, już jesteśmy. Bierzemy wszystko. I idziemy, dzieciaki. No, idziemy. Chodźcie. Idziemy. No kurde, już jest 55. Naprawdę, już powinni przyjść. No dobrze, Mariolka, poczekaj jeszcze chwilkę. No. No dobra, dobra, może faktycznie muszę jeszcze chwilę. W sumie oni mają tutaj 20-30 minut drogi, no ale kurde, no. Boże, chodźmy szybko. Jesteśmy. Dzień dobry. O, wreszcie przyszliście, tak. O Boże, ile bagaży. No, dużo bagaży.
Dobrze, tu połóżcie te na pieski, tak. No, tutaj o, chodźcie. Dobra. O, przepraszamy za spóźnienie, ale no niestety tak wyszło. Nie, no spokojnie, spokojnie, git jest. Tu odłóżcie wszystkie rzeczy. Dobrze, no to tak. Dzisiaj macie sprawdzenie drugiego piętra i mam nadzieję, że pieniądze są przygotowane. Tak, wszystko jest przygotowane. O kurde, czy ja wzięłam pieniądze? No, chyba brałaś, nie? A no tak, chyba brałam. Dobrze, więc na początku idziemy zobaczyć drugie piętro i tam się policzymy. My tu zostajemy. No, idziecie głównie ze mną. Może każdy iść. Więc no. Dobra, my też pójdziemy. Dobra. Dobrze, więc tak, ja tu was oprowadzę. Tu jest przedpokój, niestety basen jeszcze nie zrobiliśmy, ale spokojnie, będzie zrobiony. Dobrze, dobrze, basen nie musi być zrobiony. Dobrze, więc tak. Więc ogólnie rzeczy jeszcze tu dla dziecka nie ma. Tutaj łóżeczka na przykład. Ale wiem, że państwo chcieli swoje, żeby kupić i ten, więc my państwo tutaj nie ten. Ale dobrze, dobrze. No, więc tu nie ma łóżeczka, jest takie coś. Mhm. Więc tak, chodźmy tu dalej. To jest właśnie wasz pokój. O, ale ładny. No, tak wygląda. Och. I takie same łóżko. No. Więc teraz przechodzimy do pokoju tej dziewczynki. Ja się nazywam Amelka, proszę pani. No dobrze. Ale super pokój, gwiazdki, tylko trochę za mało kolorów, no ale jest fajnie. Mam jakieś takie te. Mam poduszki. Nie no, mega mi się podoba. I ogólnie to jest mega mało rzeczy w tym domu, więc no, trzeba będzie się prowadzić. No dobrze, więc teraz twój pokój, Kacper, był tam na dole. Znaczy no, tam mieliście mieć jakby pokój razem z Kubą, ale postanowiliśmy, że będziecie mieć osobne. Więc tak. Tutaj nie idziesz, Marek? Nie, ja nie idę. Ja czekam na mój pokój. Ja już tu zostaję. Tu jest taki sam stół, tylko że z innymi krzesłami, żeby nie było takie wszystko białe, dywan. No i tak wygląda ten pokój, ale super! A tu jest pokój Neli. A, tak. Więc tutaj jest takie o. Myślę, że wam się podoba. No, więc tak to się prezentuje. No, mega nam się podoba, nie? Tak, mega ładny mój pokój. Mój też. I mój też. Dobra, idę zobaczyć. O kurde, jak ładnie. No, mi też się podoba, tato. Tutaj pokój Kuby. No, mój pokój. A tu pokój Neli. No, bardzo ładnie. A basen, mówię, później będzie gdzieś tam zrobiony i ten. No to fajnie. No, więc teraz pójdziemy sobie do pokoju osobnego, może tutaj i tak. Więc za ten dom wyjdzie 50 tysięcy, no 55 tysięcy, bo jak mówiłam, pani on jest z przeceny ze 120 tysięcy, tak, nie 100, pomyliło mi się. Więc teraz tak, dobrze, no. No to poczeka pani, ja tu duży telefon i już ten. Dobrze, tutaj każdy ma po 10 tysięcy. Dobrze jest, więc dziękuję. A ja już zostawiam wam tutaj, tam na dole są klucze, więc no ja już sobie idę. Już państwa dom jest ten. Nie no, mega się cieszę, że będziemy mieć taki ładny dom. Teraz wystarczy tylko iść po bagaże i odpocząć, bo jestem bardzo zmęczona tym wszystkim, że musieliśmy szybko tu w ogóle, no i wiesz, jak to jest. No, więc to na tyle z odcinka. Jutro będzie odcinek z tego właśnie domku już, nie będą do tamtego wracać. Więc na razie i możecie zostawić łapki w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Więc papatki.